Thomas Shelby has a reputation to uphold.
Cześć! Peaky Blinders to jest taki serial, o którym za każdym razem, za każdym razem jak oglądam kolejny sezon, to sobie myślę, a zrobiłbym o tym materiał. Takie to fajne, takie dobre, że aż prosi się o to, żeby przygotować coś dla was. I potem ten sezon mija, ja zaczynam oglądać kolejne rzeczy, kolejne mm, tematy się pojawiają i jakoś to Peaky Blinders odchodzi na daleki, daleki plan i o tym zapominam. Potem pojawia się kolejny sezon, znowu oglądam i znowu jest dokładnie ta sama reakcja. Tym razem zdecydowałem, że wreszcie coś na ten temat, na temat tego serialu nagram, ale nie będzie to mm, konkretnie dotyczyło jednego sezonu. Będzie to dotyczyło ogólnie całego serialu, bo mam wrażenie, że jest to serial, który na- zasługuje na taką nagrodę za całokształt. Po prostu jest to solidny serial rozrywkowy. Ja się przez długi czas nie mogłem przekonać do tego, żeby w ogóle zasiąść do tego serialu i dlatego też myślę, że chciałbym właśnie waszą uwagę zwrócić na, na Peaky Blinders, bo myślę, że może być sporo takich osób, które, wiecie, jest taka kategoria seriali, o których się słyszy, przynajmniej ja tak mam, że słyszę, że jest to fajny, solidne kino rozrywkowe, przepraszam, solidny serial rozrywkowy, ale, ale, ale jakoś tak nie mogę się do niego przekonać. Wiem, słyszę o tym, że jest spoko, że jest fajny, że ma to fajne, tamto, siamto, ale sobie myślę, a no są ciekawsze rzeczy, prawda? Że czasami brakuje takiej iskry, takiego y, zapalnika, który spowoduje, że do czegoś siądziemy. Szczególnie jeśli coś nie jest jakoś wybitne jeśli, lub y, nie jest to coś, na co faktycznie czekamy z wypiekami na twarzy, lub nie występuje tam aktor, którego lubimy, lub nie reżyseruje to reżyser, którego lubimy. Wiecie, jeśli nie oczekujemy jakiegoś serialu lub nie ma jakiegoś tam elementu, na który czekamy, na który zwracamy uwagę, który lubimy, no to czasami trudno jest zacząć w ogóle oglądać taki serial. Ja tak mam przynajmniej. I nawet jeśli ktoś tam opowiada, że jest to interesujące, że jest to fajnie zrealizowane, to jeśli nie mam tego zapalnika, tego, tego punktu e, zwrotnego, to po prostu nie siadam do tego serialu. A potem się okazuje, że jak już wreszcie się zmuszę, to wtedy zaczynam e, wsiąkać w ten świat i z- zaczynam po prostu, wiecie, połykać sezon za sezonem. Peaky Blinders zaczęliśmy oglądać w domu, wydaje mi się, że to nie było razem z pierwszym sezonem, właśnie to był już drugi sezon czy trzeci, więc mieliśmy troszkę do nadrabiania. I o rany, jak ja się cieszę, że do tego serialu usiadłem. Jest on tak dobrze zrealizowany. I, i wiecie, ponownie, nie jest to serial jakiś wybitny, tak żebym właśnie siadał i analizował każdy sezon, każdy odcinek, żebym robił taki materiał, jak nie wiem, jak zrobiłem na przykład o Domku z kart, czy o, o detektywie, gdy faktycznie przeprowadziłem analizę tego serialu. Ale jest on na tyle dobry w taki rozrywkowy sposób, że warto według mnie o nim porozmawiać i wydaje mi się, że jest on naprawdę bardzo godny polecenia. Jeśli oczekujecie przede wszystkim spędzenia miło czasu, niezobowiązująco, fajnie się bawiąc i, i przy serialu, który nas nie ogłupia i nie, nie traktuje jak idiotę, to Peaky Blinders jest bardzo dobrym wyborem.
There will be a war.
And one of you will die.
Jest to serial opowiadający o gangu Peaky Blinders, który istniał faktycznie. E, oczywiście jest tu dużo też fikcji e, wprowadzonej, takiej, żeby się to oglądało jako dobry serial. E, więc mamy tutaj ekipę Peaky Blinders, z, z którą dowodzi Tommy Shelby. Akcja dzieje się po pierwszej wojnie światowej, co jest istotne zarówno jeśli chodzi o kreację świata przedstawionego, jak i istotne jeśli chodzi o samych bohaterów, bo e, chociażby Tommy Shelby, czyli główny bohater, uczestniczył w pierwszej wojnie światowej i cierpi na chorobę, która często spotyka weteranów wojennych, czyli zespół stresu pourazowego. E, jest to poważna choroba, która w, se- w serialu jest w niektórych sezonach bardziej akcentowana, w innych mniej. W każdym razie ma dość mocne problemy ze sobą, z postrzeganiem rzeczywistości i mam wrażenie, że ta choroba, te jego problemy psychiczne bardzo mocno są akcentowane właśnie w piątym sezonie, gdzie, gdzie twórcy kładą dość mocny nacisk, ale tak naprawdę udział w pierwszej wojnie bardzo mocno wpływa na światopogląd naszego bohatera, na to, w jaki sposób on podchodzi do ludzi, do y, załatwiania różnych spraw. I Peaky Blinders y, dość mocno ten serial rozwija się w po- poszczególnych odcinkach i bardzo mi się podoba właśnie już pierwsza rzecz, to jest rozwój tej fabuły, rozwój historii. Na początku mamy dość mocno y, świat przedstawiony w skali mikro, czyli mamy ten Birmingham, miejscowość, w której Peaky Blinders y, urzędują, którą przejmują, którą opanowują, przejmują kontrolę i bardzo mocno serial koncentruje się właśnie na tej przysłowiowej jednej ulicy, na jednym mieście i potem wraz z kolejnymi sezonami zaczyna być coraz bardziej globalny, wręcz zahacza na przykład o ulicę Nowego Jorku. I tak jak na początku miałem, byłem dość sceptycznie do tego nastawiony, czyli bałem się, czy scenariuszowo zostanie to udźwignięte i w ciekawy sposób poprowadzone. Wiecie, ten syndrom kolejnego sezonu, dobry serial, fajnie przyjął się, zróbmy kolejny sezon, ale już w taki nie do końca przemyślany sposób. Na szczęście, jeśli chodzi o scenariusz, to mam wrażenie, że Peaky Blinders mają owszem swoje wzloty i upadki, ale przez cały czas trzymają dość solidny poziom. I to jest właśnie to, że serial nie robi z widzów idiotów i mimo, że jest to właśnie typowy rozrywkowy serial, niezbyt ambitny, nie zmuszający do głębszych przemyśleń, to cały czas trzyma poziom ten scenariuszowy, w cały czas w ciekawy sposób opowiada historię i w cały, cały czas w ciekawy sposób dawkuje odpowiednio zarówno wydarzenia związane z Tommym Shelbym, głównym bohaterem, gangiem Peaky Blinders, jak i całą otoczką, która się dzieje w, w tym samym czasie w różnych miastach, w pewnym momencie w całym, na, na całym świecie. I bardzo umiejętnie to wszystko łączy ze sobą i bardzo umiejętnie sprzedaje. I to jest bardzo fajne.
My job to decapitate each one, and by God, I will do it.
Nie da się ukryć, że dobry scenariusz wymaga również dobrych aktorów i tutaj serial również staje na wysokości zadania. Główny bohater, Tommy Shelby, grany przez Cilliana Murphy'ego, jeśli tak się wymawia jego imię i nazwisko, jest postacią wybitną. Ten aktor, Cillian Murphy, tutaj Daje popis świetnych umiejętności aktorskich, bardzo dobrze prowadzi tą postać, czuć wręcz taką energię bijącą od jego osoby, charyzmę, specyficzny charakter, bardzo dobrze się go ogląda. Praktycznie każda scena, w której Cillian Murphy występuje, nabiera kolorytu, nabiera smaczku. No świetnie pasuje do tej roli i świetnie gra tą postać. Widać, że dobrze się czuje odgrywając Tomie, Tomie, to, to, Tomiego. Ale też inni aktorzy są świetnie dobrani, zarówno role kobiece, jak i role męskie. Praktycznie tutaj nie ma słabego ogniwa. Na przestrzeni różnych sezonów pojawiały się też takie tuzy aktorskie jak Tom Hardy z genialną, rewelacyjną rolą, aż szkoda, że się, że się, że się skończyła. Pojawiał się Adrien Brody, również z wyśmienitą rolą. Bardzo dobrze te, ci aktorzy są reżyserowani, bardzo dobrze są prowadzeni, świetnie ucharakteryzowani, jak również wszystkie drugoplanowe postaci, które się tutaj pojawiają. Cała rodzina Peaky Blinders jest świetna, role kobiece są takie, role męskie są takie. Bardzo dobrze się to ogląda, świetną czuć chemię między tymi bohaterami, bardzo dobrze się czują w swoim towarzystwie i widać, że dobrze im się gra razem, dobrze im się razem występuje. Dlatego wszystkie te wydarzenia po prostu nabierają kolorytu dzięki temu, że chemia między tymi aktorami jest na miejscu i te postacie są naprawdę bardzo dobrze, wybitnie wykreowane. Świat przedstawiony również jest bardzo dobrze tutaj ukazany, zarówno pod względem kolorystyki, scenografii. Sporo tutaj jest, mam wrażenie, używanych elementów C G I. Mówiąc to, mam na myśli przede wszystkim uzupełnianie tła. Miejscami to widać, ale mam wrażenie, że jest to trzymane w ryzach, to znaczy nawet jeśli widzimy, że gdzieś to C G I jest użyte, to to nie razi. Mamy wrażenie bardziej, że to jest element tego świata, że ten świat jest troszkę przeartykułowany wizualnie. Nie wiem, dlaczego teraz mi się pojawiło w głowie nazwisko Tima Burtona. No oczywiście to są dwie różne stylistyki, ale wiecie, Tim Burton w taki świadomy sposób prze... przejaskrawia swój świat i tutaj również on jest, mam wrażenie, w taki świadomy sposób przejaskrawiony i nawet jeśli to C G I jest gdzieś trochę widoczne, to ono jest właśnie trzymane w ryzach, że to mnie przynajmniej nie raziło. Więc bardzo dobrze jest ukazany. Bardzo mi się podoba, jak jest serial nakręcony. Jest nakręcony miejscami efekciarsko. <clears throat> To jest taki y, trochę serial, który ukazuje dawne lata w sposób nowoczesny. Co oczywiście może razić, ale ponownie mam wrażenie, że tutaj jest na tyle umiejętnie to użyte, to połączenie tego starego z, yy, świata po, no, po, po pierwszej wojnie światowej z nowoczesnymi technikami operatorskimi, autora zdjęć, kreowania e, rzeczywistości. Jest to tak umiejętnie połączone, że nie razi, a wręcz nadaje takiego kolorytu właśnie w połączeniu z tym miejscami obecnym C G I.
Jest to fajnie ogarnięte. Podobają mi się podejścia do pracy autora zdjęć, do tego nieoczywistego sposobu kręcenia. Mamy tutaj często zaskakujące kadrowanie, zaskakującą pracę kamery, ciekawe zabiegi operatorsko-montażowe. Mamy tutaj z pazurem mocną muzykę, mamy tutaj fajnie poświecone lokacje, fajnie poświecone aktorów, bardzo ładnie zrealizowane plastycznie sceny. To wszystko się również genialnie łączy z grą aktorską, ze scenariuszem, z chemią między aktorami, z, z tym, w jaki sposób zostało cała, cała akcja poprowadzona. Świetnie się to zazębia i no, sprawia frajdę po prostu, gdy obcujemy z Peaky Blinders. E, bardzo dobrze. Praktycznie każdy odcinek posiada jakąś operatorską perełkę. Nie jest to na tyle charakterystyczne, żebym aż robił analizę właśnie Peaky Blinders. To jest ten element, o którym na początku wspominałem, że oglądając te odcinki sobie myślę, a może bym zrobił analizę, ale potem sobie myślę, że a może nie. Nie da się ukryć, że to są to zabiegi typowo troszkę efekciarskie, to znaczy one niekoniecznie dodają coś do emocji, niekoniecznie uzupełniają, wiecie, z punktu widzenia emocjonalnego to, co się dzieje, ale przez to, że jest to zaprezentowane w przemyślany sposób, w ujarzmiony sposób, to nie razi, a powoduje, że ogląda się po prostu fajnie. W połączeniu z mocną gitarową, charakterystyczną oprawą muzyczną, z ciekawymi utworami, wszystko to razem tworzy taki pełny pakiet. To jest pełny, przemyślany pakiet wizualno, audiowizualny, scenariuszowy, który bardzo dobrze się przyjmuje i który został, no widać, że ktoś nad tym długo myślał, żeby ten świat wykreować i wyszło mu to bardzo dobrze. Podsumowując, Peaky Blinders to jest kompletny serial rozrywkowy z przemyślaną wizją na świat, z bardzo, bardzo dobrą grą aktorską, z nieźle napisanym scenariuszem, który na przestrzeni kilku sezonów bardzo dobrze sobie radzi, co nie jest oczywiste w przypadku seriali, które długo już trwają. Jestem przekonany, że jeśli lubicie takie bardziej niezobowiązujące produkcje, to będziecie się przy Peaky Blinders dobrze bawić. Obejrzycie kilka niezłych scen przyprawiających o dreszczyk emocji, obejrzycie kilka ładnych scen, kilka efektownych. Jest to podróż ciekawa, podróż, do której zostali zaproszeni różni naprawdę dobrzy, dobrzy aktorzy. I podróż, którą wydaje mi się, że warto odbyć. Że będziecie z niej, będziecie Państwo <laughs> zadowoleni. Więc polecam. Peaky Blinders to jest ten z seriali, których, których może czasami trudno się przemóc, żeby zacząć oglądać, ale wydaje mi się, że jak już wkroczymy do Birmingham, zaprzyjaźnimy się z ekipą Peaky Blinders, to naprawdę spędzicie miło kilka, wiele godzin przy, przy monitorze, przy telewizorze. Bardzo Wam polecam.
Now you've heard of us.